Dzisiaj zaproszę Was do rysowania stworków i obiecuję, że każdy będzie inny. Zabawa polega na tym, że mamy przygotowaną taką tablicę. Po lewej stronie jest liczba oczek, które będziemy wyrzucać na kostce, a tutaj są kolejne rzuty, czyli w tych tabelkach mamy kolejne rzuty. I możemy się bawić sami, zaprosić rodzeństwo albo rodziców do tej zabawy, ale też właśnie można się bawić w pojedynkę. Będzie nam potrzebna kosteczka i w pierwszym rzucie wypadła nam jedynka, czyli szukamy sobie pierwszy rzut jedynka, czyli rysujemy głowę w takim kształcie. W drugim rzucie wypadła dwójka, a dwójka to tułów, no czyli będziemy mieć takiego dość owłosionego stworka. W trzecim rzucie mamy 4 oczka, czyli taka rączka, no jak gałązka powiedzmy. Czwarty rzut to 6, no czyli nóżka taka całkiem, całkiem w jakimś tam lekkim buciku ze sznurowadłami. Kolejny rzut to 2, czyli oczy takie i monobrew, jak to się popularnie nazywa. Następna runda 4, czyli mamy nos w kształcie takiego trójkącika. I ostatni rzut, jedyneczka, czyli takie usta. Oczywiście Wy możecie po każdym rzucie powinniśmy rysować. Ja za chwilkę narysuję tego stworka, który powstał z moich rzutów, żebyście widzieli efekt końcowy. Ale Wy oczywiście rzucacie kostką, wypada w pierwszej rundzie ta głowa, to po prostu ją rysujecie. Jak narysowaliście, rzucacie tułów, wypada owłosiony. Potem rączka, gałązka, bucik i tak dalej, i tak dalej. Możecie tworzyć oczywiście swoje tablice. To nie muszą być tylko stworki. To może być jakiś krajobraz, to mogą być samochody, to mogą być misie. Także tutaj jest, no trzeba ruszyć troszkę wyobraźnią. Także życzę Wam dobrej zabawy. No i tutaj pragnę przedstawić mojego stworka. To efekt końcowy rzutów, które wykonałam przed chwilką. Życzę Wam wspaniałej zabawy. Oczywiście każdemu stworkowi możecie nadać jakieś fajne imię. Powodzenia!